Śliwka Fest, czwarta edycja, konkurs. Ha, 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 ha. Trzecie miejsce. Pull the Wire!
Pull the Wire, miejsce trzecie. Miejsce trzecie w konkursie. Oni dostają mikrofon ze specjalnej śliwkopodobnej serii, mikrofon Shure'a. Dostają też logo, koszulki ze swoim logo będą mogli jak najbardziej sobie wydrukować. To kupon na 10 koszulek, są też różnego rodzaju talony, gadżety, prezenty.
Wow, ale gifted.
Pull the Wire, oj, oni dzisiaj narozrabiali na tej scenie, było naprawdę niesamowicie. Słuchajcie, no jakie brawa dla nich! Byli świetni. <laughs>
Okej, panie i panowie, miejsce drugie. Niesamowita odwaga, niesamowite skupienie, niesamowita trzeźwość, dobrze powiedziałem. W podejściu do dźwięków, do aranżu, do przytomności i do niecodziennej muzyki dzisiejszej. Move!
Move! Miejsce drugie! Miejsce drugie, Śliwka Fest 2014, Move! Niezwykła muzyka w tych czasach. No, gratulacje wielkie. Słuchajcie, to jest grupa z Bydgoszczy, która zajmuje dzisiaj miejsce drugie. No, słuchajcie, brawa, brawa dla nich. Oni naprawdę grają odważnie, są fantastyczni. Przypomnę, dla nich też mikrofon Shure'a z takiej śliwkopodobnej specjalnej wersji, też talony na koszulki, też cała masa gadżetów. Zresztą wszyscy, którzy brali udział w konkursie, dostaną nagrody. No i czas na finał.
And the winner is... Madame, komisja jury obradowało niecałe 3-4 sekundy przez aklamację. Madame Monsieur są niesamowici, ujęli mnie strasznie. Chciałbym ich zaprosić. Miejsce pierwsze. Termit!
Termit! To zwycięzcy Śliwka Fest 2014. Wielkie gratulacje. To słuchajcie, coś takiego ze sceny. Fantastycznie, wielkie dzięki. Słuchajcie, czas na nagrody. Oni otrzymują oprócz tego mikrofonu, o którym mówiliśmy, Shure'a, logo. O, to jest też jedna z głównych nagród. To jest talon na wykonanie 50 sztuk kostek gitarowych z nadrukiem według projektu zespołu od nologopix.com.
Ręce w środku.
Proszę bardzo, pokazuję.
No i słuchajcie, było szaleństwo, jak schodzili ze sceny. Termit!
Jeszcze nie, spokojnie, jest coś ode mnie. Grażyna, jest coś ode mnie? Okej. Jest coś specjalnego ode mnie dla kogoś, kto zrobił na mnie największe wrażenie tego wieczoru.
No właśnie.
Madame Monsieur, special ode mnie dla wokalisty Termit, dla Trzeszczola.
No.
Człowiek, który ma gardło potężniejsze od piekła.
Słuchajcie, to jest specjalna nagroda. Titus 2014. Ja mam nadzieję, że...
Specjalny szczur dla niego, żeby głośniej i więcej wrzeszczał. Wrzeszczol, kłaniam się tobie.
A będziecie mogli się przekonać, wow, to jest piękny moment na tej scenie. Wielkie gratulacje. Specjalna nagroda, słuchajcie, Titus 2014. Co wy na to, żeby to była nagroda cykliczna co roku? Titus?
Jak nie zmienię ksywy, czemu nie?
Pasuje, <laughs> dobra.
Siema, nazywamy się Termit. Igor nie gra z nami, tylko stoi i robi z siebie pajaca jak zawsze. Dzisiaj graliśmy...
Fabian jestem.
To udaję Fabiana. Dzisiaj graliśmy na Śliwka Fest, jak dobrze pamiętam.
Tak, dobrze pamiętam.
Dobrze pamiętam.
Jeden z najlepszych koncertów w karierze, muszę przyznać.
Tak.
Nie żeby kazali nam tak mówić.
Nie kazali nam tak mówić, ale tak było. Naprawdę ogólnie wyśmienicie, żeby nie przeklinać, bo i tak to wytniecie potem. Mówiłem, jak się nazywamy? Mówiłem.
Możesz powiedzieć coś o przyszłości zespołu.
O, jesteśmy z Poznania, przyszłość zespołu.
Mamy litra w samochodzie.
Mam litr w samochodzie, to jest przyszłość naszego zespołu. Nie wiem, co później będzie. Tomasz opowie, gdzie gramy niebawem.
Niebawem tutaj w regionie.
Dobra, koniec.
Tutaj w regionie to będziemy grać w Toruniu 11
Jutro będziemy grać.
Września.
września. Jakiego? Tak, 11 września będziemy grać w Toruniu w Estradzie, 12 września będziemy grać w Bydgoszczy w Estradzie i chwilę później w Inowrocławiu.
I chwilę później w Inowrocławiu.
A jutro na przykład gramy w Połajewie na festiwalu, też zapraszamy wszystkich. Wow!
A jakby ktoś miał internet, to może sprawdzić na Facebooku, że jedziemy w trasę z Virgin Tragic Corruption.
Tak.
Tam są 22 koncerty wszędzie, więc będziemy wszędzie.
Jest wschód.
Wszędzie będziemy.
Wszędzie.
Na Krymie.
Przepraszamy, przepraszamy, ważna informacja, mamy specjalną nagrodę. Zapraszamy media Śliwka Fest, zapraszamy tu serdecznie przez wybieg. Tutaj oddaję mikrofon, bardzo proszę.
Potrzymam, żeby mu nie wypadła nagroda.
Co prawda nie wiadomo, kto jeszcze wygrał oficjalnie według jury, ale publika już podjęła decyzję, kazała wręczyć nagrodę zespołowi Termit. Nagrodę publiczności wręczam.
Ja ci ją dawaj tą nagrodę.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
To jestem ja.
Dziękuję bardzo.
Cześć Pawle, wylądowaliście dzisiaj na Śliwka Fest, koło Bydgoszczy, w Chmielnikach. Powiedz mi, jak się dowiedziałeś, jak zostaliście zaproszeni jako zespół Hunter na festiwal i usłyszałeś o nazwie, myślałeś, że to jest impreza kulinarna?
Cześć. Wiesz co, dowiedzieliśmy się o tym, o istnieniu tego festiwalu rok temu, gdzieś na jesieni mniej więcej, jak graliśmy trasę koncertową promującą Imperium. To było w Bydgoszczy podczas koncertu. Po koncercie podeszła do mnie Grażyna, która tutaj jest główną organizatorką i powiedziała, że jest taki festiwal, że chcieliby, żebyśmy zagrali. I oczywiście, wiesz, jak najbardziej z naszej strony, no wiesz, bardzo duże zainteresowanie było z naszej strony. W każdym razie, no tak jak widzisz, jesteśmy tutaj, doszło to do skutku. I jeżeli chodzi o nazwę, rzeczywiście nawet pozwoliłem sobie zapytać jej, co ją skłoniło do wymyślenia tej nazwy. No, zaczął opowiadać właśnie o tym regionalnym tutaj takim właśnie klimacie i tak dalej. No okej, rozumiem. Wiesz, myślę, że to na pewno można się czepiać nazwy, ale z drugiej strony pozostaje w pamięci, także jest skuteczna.
Słuchaj, wiesz co, dzisiaj gracie jako gwiazda festiwalu. Macie już za sobą wiele lat występowania na scenie. Przeżyliście tak naprawdę wzdłuż i wszerz całą Polskę i zagranicę. Powiedz mi, bo dzisiaj jest ta część konkursowa. Występują młode zespoły, które tak naprawdę swoją przygodę z muzyką dopiero zaczynają. Powiedz mi, jak wygląda na przykład, znaczy tak, czy takie przeglądy, takie występy na takiej scenie pomogą tym zespołom się jakoś wypromować?
Wiesz co, w pewien sposób na pewno pomogło się promować, ale myślę, że dużo ważniejsze tutaj jest to, że nabiorą takiej, że tak powiem, ogłady koncertowej, może złe słowo, zwłaszcza w rockowej, metalowej muzyce, ale wiesz, co mi chodzi, otrzaskają się ze sceną, to jest kolejny taki koncert duży, na którym zobaczą, jak naprawdę to od zaplecza wygląda, No i oczywiście część konkursowa, czyli no, są to wyścigi. No, nie jestem fanem wyścigów, ale z drugiej strony, wiesz co, są nagrody często bardzo ciekawe, typu na przykład sesja w studiu albo no, nawet pieniężne nagrody, które można przeznaczyć na przepicie.
Mhm.
<laughs> Ja no, żartuję.
Nie, no jasne, wiesz.
Znaczy pewnie czasem też tak się zdarza, natomiast no, można za to jakiś tam sprzęt kupić, ewentualnie wykupić godziny w studiach nagraniowych, więc no z każdej strony jakby jest to pozytywna rzecz.
Mhm.
No i przede wszystkim dużo się dzieje, wiesz, zespoły inne też mają z tego taką naukę, że warto ćwiczyć, grać, zagrać potem na takim przeglądzie. Jak jeszcze są jakieś gwiazdy, zespoły znane, to tym bardziej, wiesz, być może ktoś zauważy, może nawet sam fakt, wiesz, zagrania, no jest to same plusy.
Mhm. A powiedz mi właśnie, bo wspomniałeś o tym, że jak zespół gra, supportuje na przykład takie zespoły jak wy, jak Hunter. Czy ty, wiedząc, że ktoś was będzie supportował, słuchasz ich? Spoglądasz?
A wiesz, to zależy. To zależy wszystko od tego, jakie są warunki w klubie. Jeżeli na przykład jest tak, że czasem zdarza się tak, że mamy jakąś tam wspólną nawet garderobę, więc no w tym momencie my się raczej usuwamy, idziemy gdzieś do hotelu, żeby oni też mieli miejsce i tak dalej.
Mhm.
Czasami jest tak, że w trasie, że no nie jesteśmy w stanie, jesteśmy zmęczeni, więc przyjeżdżamy przed koncertem, ale zdarza się bardzo często też tak, że zostajemy w klubie i siłą rzeczy z ciekawości i z tego faktu, że tam jesteśmy, ogląda się te zespoły, także czasami grają znajomi, więc tym bardziej, a czasami nieznajomi, czasami rzeczywiście są fajne, ciekawe zespoły.
Mhm.
Jest szansa na to, żeby jeszcze potem kiedyś razem wspólnie zagrać. Różne rzeczy się zdarzają, ale ogólnie troszeczkę mniej niż kiedyś, ale też jest tak, że wiesz, jak jesteśmy w trasie, to już nie te lata.
No tak.
I po prostu i często potrzebujemy przed koncertem trochę, wiesz, spokoju, bo jednak, wiesz, ten prawie dwugodzinny show to jest dosyć wyczerpujący.
Oni są naszymi prywatnymi bogami! Mają kasę, siłę, władzę mają, oni mamy wiedziałem! A władza jak miłość uderza do głów! A ich wielkość i boskość jest ich oczach i noże! Wyznawcy niczci, oprawcy niczci, oprawcy kot! Żeby się czas! To my jesteśmy waszymi bogami!
Raz wasz widok jest tak fantastyczny i uległy!
Serdecznie pozdrawiamy widzów Nyska TV.
Prosto ze Śliwka Fest.
Pozdrawiamy przyjaciół, pozdrawiamy wszystkich, którzy są za nami z tyłu i świetnie się bawią na Śliwka Fest.
Weronika, Agata, Krystian, Mateusz, Paweł.
Agata, Weronika, Krystian, Mateusz, Paweł.
Pozdrowienia od zespołu Gram dla telewizji Nyska TV.
Cześć, jesteśmy The Sixpounder. Pozdrawiamy widzów Nyska TV wprost z festiwalu Śliwka Fest.
Pozdrawiamy ze Śliwka, pozdrawiamy ze Śliwka Festiwal, zespół Hozis, zapraszamy was tu wszystkich. Do zobaczenia w przyszłym roku. Hej!
Słuchajcie, pozdrawiam bardzo wszystkich widzów Nyska TV z festiwalu Śliwka Fest. Trzymajcie się! Yo!
Hej, jestem Vox Decapitated, gramy dzisiaj na Śliwkę, na Śliwce Fest w Chmielnikach koło Bydgoszczy. Chciałem was zaprosić na reportaż z tego festiwalu, który będzie można obejrzeć w Nyska TV. Do zobaczenia.
Serdeczne pozdrowienia! Dokładnie!
3, 4! Pozdrowienia dla Nyska TV!
Chcieliśmy pozdrowić Nyska TV od zespołu Eyes of Sheep!
Hello, tutaj Titus, Acid Drinkers oraz szefowa Śliwka Fest. A my już teraz zapraszamy Was na piątą edycję festiwalu Śliwka Fest 2015. Oh yeah!
Pozdrawiamy oglądaczy Nyska TV ze Śliwka Fest 2014. Koło Bydgoszczy.
Tell me all your deepest secrets. Tell me why you never go to shows. You say you like the band, but you don't ever go. The last thing in my life that I need to see, another metalhead bitch barking at me, another solo song without a melody. And I don't need to satisfy you, so I won't even try. Whether it's wrong, whether it's right. And I don't need to satisfy, but I'll have the time of my life. Whether it's wrong, whether it's right. You'll never start a riot in the crowd, 'cause everybody's too scared to come down, and no one's moving. What the fuck you doing? And all these metal bands and all these hardcore kids, they hear a pretty song, they're gonna flip our lid, and they don't like us. They want appetite for destruction. The last band on the bill just finished their set. No one liked the music, but they won't forget, 'cause the singer has skinny jeans on and he's screaming about Jesus. I don't need to satisfy you, so I won't even try. Whether it's wrong, whether it's right. And I don't need to satisfy.
But I'll have the time of my life, whether it's wrong, whether it's right. You know I'm right. You know I'm right. You know I'm right.